Serwus, ja jestem MordertusPL i dziś zagramy sobie troszkę w Lola. Być może potem nagram coś z CS-a, jeszcze zobaczymy.
Witaj w Summoner's Rift.
Na razie postanowiłem sobie tak dla odmiany popykać troszkę w Lola.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Mam kilka gierek, ale jak będziemy grać cały czas w jedno i to samo, to się w końcu znudzi.
A, to ja. Powinno wystarczyć.
Dziwne, Darius już wychodzi.
Widziałam cię w twojej celi.
Pojawiły się stwory.
Słyszałam twój płacz. Czułam twą udrękę. Jestem twym mrokiem.
No i niestety spaliłem flesza. No ale cóż, trudno. Nie wiem, co to się odjebało na początku, ale... No i chuj. Pierwsza krew. No chuj, zlamiliśmy, no co zrobić? Nic się już nie da zrobić.
Patrz pod nogi.
Bardzo dziwne to dla mnie było, ale niech będzie. Gość po prostu umie grać. <laughs> No nieciekawa sytuacja. Nam idzie.
Najpierw zamoczyć w ściekach i pozostawić przez jakiś czas na słońcu. Tak, tak, idealnie. O tak.
Pierdolony Rengar. Pierwszy raz, szczerze mówiąc, na niego gram, więc może być nieciekawie. Nie wiem, na co mam się przygotować. Nie wiem, o co konkretnie chodzi z tą kulą.
Otaczają cię twoje grzechy.
No ale cóż, niech już będzie.
Uderzam pod osłoną.
Tak mi się tylko wydaje, że to już jest przegrane, ale zobaczymy.
Będę tuż pod...
O chuj, spierdoliłem.
Ziemia oddaje twoje cierpienie.
O co z tym chodzi? Co to kurwa w ogóle jest? Pierwszy raz widzę takie postaci.
Wyglądasz mi na zielonego.
Zbyt blisko, o chuj, o chuj.
Pokonany.
Pierdolę. Co to kurwa jest? W ogóle nie ogarniam tej linii teraz, nie? O proszę. I chuj. Się spidowało. Się.
Przeciwnik pokonany.
Co by tu zrobić pierwsze? No to tak, bota mamy przejebanego i to już wiem. <laughs> Na 100%, bo kurwa nawet nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Pierdolę, co to jest? To ma jakieś bonusy? Wspiera się wzajemnie, czy... Nie wiem.
A tutaj coś, co się nie zbierze.
Otaczają cię twoje grzechy.
O, mamy szansę troszkę odpuszować. Trzeba z tego skorzystać. No tak, właściwie kupiłem sobie Morganę teraz nawet. Tak, Morgana? Gdzie to jest? No, Morgana. Kupiłem ją sobie ostatnio.
Otaczają cię twoje grzechy.
Wyglądasz mi na zielonego.
Czekamy na kolejną falę minionów.
Byłem w ukryciu. <laughs> Nie ma za co.
Otaczają cię twoje grzechy.
Co to kurwa jest? Uciekaj, Morgana.
Sojusznik pokonany.
Strasznie dziwna postać. Nie umiem na nią grać kompletnie. Pierwszy raz z czymś takim się spotykam. Nie mówię, że jestem nie wiadomo jakim graczem, jestem świeży. Jeszcze wiele nowości przede mną, ale to naprawdę jest coś... Nie wiem.
Będę chciał to z powrotem.
O chuj z tym chodzi. O proszę, jak wszedł. No nic, zawracam.
Wracam, bo się trochę cykam.
Trzeba coś kupić w sklepie.
Błyszczy się.
Jak tak dalej pójdzie, to poumieramy tam.
Sojusznik pokonany.
10% prędkości ruchu.
Będę tuż pod nosami.
W sumie się przyda.
<laughs>
Szóste poziomy, jestem poziom do tyłu.
O, witam! <laughs> Mam cię!
Mało farmy. Niestety. Aj, aj. O kurwa.
Byłem w ukryciu!
Nawet na chwilę wejść tam nie można.
W końcu zapach, który
Przeciwnik pokonany.
Się skończy śmiercią. O, Ławrik u góry. Gankować chyba będzie. No, chyba na pewno. No, niestety doskoczył do mnie, no za dużo nie mogłem zrobić.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
No cóż, trudno. Mecz zdaje się być przegrany.
Będzie.
Rdza to taka smaczniejsza pleśń.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
To się nie spierze.
O co z tym kurwa chodzi?
Koniec serii.
Kpisz ze mnie.
No jeszcze zdechnę zaraz.
Haha, to ja! <laughs>
Teraz trzeba w każde krzaki wstawiać totemy, bo nie wiadomo, gdzie będzie Rengar.
Przypomnę wam historię Popiela.
Oła.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Co to kurwa było? W ogóle co to jest za postać? Yuumi. Zastanawia mnie, czy jakoś się sumuje z Rengarem.
Przeciwnik pokonany.
Wyglądasz mi na zielonego.
Mogliby przyjść pomóc ze smokiem. O chuj. To nie było zbyt dobre.
Trololo, znikam stąd. Szaszłyk kanalizacyjny dla wszystkich!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O chuj, gdzie ja się wpierdoliłem właśnie.
Wróg sieje spustoszenie.
No cóż, nie dało rady uciec.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
2-5-0, chujowa statystyka. No niestety.
Nie ufaj przejrzystym cieczom.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Byłem w ukryciu.
Sojusznik pokonany.
Jak chuj, że go sam nie zrobię, no. Trudno. Ops.
Wróg sieje spustoszenie.
Ale to zlamiłem, ja pierdolę. 2-6-0, przejebany mecz.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Nie, po nagraniu muszę zapalić. I tak większość z osób oglądających ten filmik nawet nie dotrwa do tego momentu, to tam chuj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Pójdzie na internety. No, każdy ma lepszą grę i gorszą grę.
Wróg sieje spustoszenie.
Chwilę wcześniej też napierdalałem meczyk, miałem fajne statystyki. No już ich nie pamiętam. Znaczy chwilę wcześniej. Z 2 godziny wcześniej. I chuj.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Ja pierdolę, co za skurwiel. Ich. Pierdolę, no w sumie ja go nafidowałem.
Koniec serii.
Trochę. Trochę bardzo.
Koniec serii.
Więc to tak też trochę moja wina. Może w teamfightach pójdzie łatwiej.
Będę tuż pod ich nosami. <laughs> Haha, to ja! <laughs>
Chuj, jeszcze to ugramy, damy radę.
O, tak, tak.
Szako. O, we dwójkę.
Sojusznik pokonany.
Zaraz będę.
Sojusznik pokonany.
Goń go. Kurwa, jebany Rengar.
Przeciwnej. Koniec serii.
Chciałem iść pomóc i chuj, kurwa. Nie wiadomo nawet skąd się wziął, chyba z dupy. Sfel pierdolony, kurwa. W krzakach non stop siedzi. Chuj jebany. No nie ma sensu tego grać. Przegrana. No cóż, krótkie, bo krótkie. Ja się z wami żegnam. Grał dla was MordertusPL. Na razie.